Witam Was serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku na kanale Video Blog Tech. Dzisiaj chcę Wam pokazać tego oto notebooka gamingowego Acer Aspire V X piętnaście model V pięć. Zobaczymy, w co się da na nim zagrać, czy jest warty swoich pieniędzy, dla kogo taki notebook i generalnie poznamy jego parametry techniczne oraz na końcu opinię o tym sprzęcie. Zapraszam do tego testu, recenzji i prezentacji gamingowca od Acera. Notebook został w tej wersji wyposażony przez producenta w czterordzeniowy procesor i pięć siedem tysięcy trzysta H Q o taktowaniu dwa tysiące pięćset megaherców, który posiada cztery rdzenie oraz cztery wątki. Znajdziemy tutaj również osiem gigabajtów pamięci D D R cztery, którą możemy rozbudować do trzydziestu dwóch gigabajtów poprzez dwa sloty na płycie głównej. Na danej system mamy tutaj dysk S S D o pojemności dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów oraz jednoterowy dysk twardy. Złącza, którymi dysponuje notebook, to patrząc na lewy jego bok, wyjście na słuchawki, czytnik kart S D, jeden port U S B dwa zero, wejście zasilacza sieciowego oraz złącze Kensington do zabezpieczenia notebooka linką. Natomiast z prawej strony maszyna dysponuje dwoma portami U S B trzy zero oraz jednym U S B trzy kropka jeden typu C, jak też wyjściem H D M I oraz portem R J czterdzieści pięć. Z tyłu i z przodu nie ma żadnych dodatkowych złączy w tym notebooku. Oczywiście laptop posiada zintegrowaną kartę Wi-Fi pracującą w standardzie A, tak więc dosyć szybką. Matryca notebooka ma piętnaście przecinek sześć cala i rozdzielczość Full H D oraz wykonana jest w technologii I P S, a przynajmniej tak mówi jego specyfikacja, bo w praktyce kąty widzenia nie zachwycają. Wyświetlacz wyposażony jest w technologię ComfyView, która redukuje refleksy świetlne na monitorze, co pomaga w pracy poza biurem czy też domem. Ale chyba najciekawszą implementacją jest dedykowana karta graficzna G T X dziesięć pięćdziesiąt z czteroma gigabajtami własnej pamięci RAM. Podczas pracy w programach dwa D urządzenie korzysta ze zintegrowanej karty graficznej Intela, natomiast w momencie uruchomienia gry budzi ze snu G T X-a. Obudowa ma agresywny gamingowy wygląd i już na pierwszy rzut oka widać, iż mamy do czynienia z czymś więcej niż biurowym notebookiem. Ładna czerwono-czarna stylistyka może się podobać. Z tyłu mamy dwa wyloty powietrza, przez które również dwa wentylatory wydmuchują ciepłe powietrze na zewnątrz maszyny. Całe urządzenie wykonane jest z plastiku, który jest dobrze spasowany i przy normalnym użytkowaniu nie wydaje z siebie żadnych skrzypień czy trzasków. Klapa matrycy wykonana jest z imitującego szczotkowane aluminium plastiku, natomiast klawiatura jest wyspowa i pełnowymiarowa z blokiem numerycznym. Do tego podświetlana na czerwono, a dodatkowo klawisze W S A D posiadają świecące obramowania i widać je z daleka. Klawisze są miłe w dotyku i nie powodują nadmiernego pocenia się palców. Kładzik jest spory i posiada zintegrowane przyciski na dolnej krawędzi.
Niestety całość urządzenia świetnie się palcuje i ciężko będzie utrzymać go w nienagannym stanie. Producent wyposażył również urządzenie w kamerę i mikrofon, więc możemy śmiało podczas walki w sieci rozmawiać przez TeamSpeaka czy też inny komunikator głosowy z naszą drużyną, jak również po rozgrywce połączyć się Skype'em z rodziną i pokazać, że jeszcze żyjemy. Głośniki wbudowane w notebooka nie grzeszą jakością, ale nie są najgorsze. Zdecydowanie lepiej sprawują się podczas rozgrywki niż podczas odtwarzania muzyki. Sam notebook waży około dwa i pół kilograma wraz ze zintegrowanym akumulatorem o pojemności cztery tysiące sześćset miliamperogodzin. Producent deklaruje podtrzymanie notebooka przez sześć godzin. W praktyce w normalnym użytkowaniu wytrzymał trochę ponad pięć godzin z włączonym Wi-Fi, przeglądaniem stron W W W i pracy w programach Office. Natomiast podczas grania czas ten skraca się nam radykalnie do niecałej godziny. Co do wydajności samego procesora, nie jest on tytanem pracy, ale do standardowych zastosowań oraz gier w połączeniu z G T X dziesięć pięćdziesiąt wystarczy nam całkowicie. Notebook w Cinebenchu R piętnaście osiągnął wyniki na teście wielowątkowym pięćset sześć punktów. W TimeSpy'u korzystającego z bibliotek DirectX dwanaście osiągnął wynik tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem punktów, natomiast w trzy D Marku jedenaście ogólnych siedem tysięcy sto sześćdziesiąt osiem oraz graficznych siedem tysięcy osiemset osiemnaście punktów, jak również PhysXów pięć tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt osiem. Natomiast Fire Strike jego punkty odpowiednio pięć tysięcy trzysta piętnaście dla ogólnego wyniku i sześć tysięcy sto dwadzieścia sześć dla graficznego. Nie najgorzej jak na notebooka. W grach jest podobnie. Wiedźmin Trójka w rozdzielczości Full H D pozwolił na płynne zagranie w ustawieniach grafiki i postprocesów na medium. Ghost Recon pozwoli cieszyć się płynną rozgrywką w ustawieniach medium i trochę bardziej obciętymi postprocesami. Dla okazjonalnego gracza w sam raz, jak również dla kogoś, kto decyduje się świadomie na notebooka z różnych powodów i który ma mu służyć do wszystkiego. Zdecydowanie większa wydajność całego notebooka jest widoczna przy zasilaniu sieciowym wpiętym do maszyny niż przy pracy z akumulatora. Niestety oszczędzanie energii daje się we znaki i wyniki w grach są niższe o kilkanaście nawet procent w porównaniu z tym, co uzyskamy przy pracy na zasilaczu. W Crysisie trójce już nie poszalejemy i trzeba troszeczkę poobcinać ustawienia, ale w Battlefieldzie jedynce znów możemy się cieszyć płynną rozgrywką w ustawieniach wysokich. Sam procesor w Crysisie trójce potrafił rozgrzać się do prawie osiemdziesięciu stopni. Jednak to nie przekładało się na dyskomfort użytkowania notebooka. Klawiatura w centralnym miejscu, gdzie pod nią zamontowany jest procesor, była lekko ciepła i termometr w tym miejscu pokazał czterdzieści sześć stopni Celsjusza, co absolutnie nie przeszkadzało w użytkowaniu. Spód notebooka również nie grzał się prawie wcale. Temperatury G P U też stoją na przyzwoitym poziomie i rzadko kiedy były wyższe niż siedemdziesiąt trzy stopnie. Przeważnie oscylowały w granicach wysokich sześćdziesiątek.
Moi drodzy, kilka słów podsumowania po teście, po tym co widzieliście i po moich odczuciach z obcowaniem przez ponad dwa tygodnie z tym notebookiem i używaniem go praktycznie na co dzień, zarówno do pracy w firmie, jak też rozrywki, oglądania filmów, grania nawet. Także mam czym się z Wami podzielić. Procesor, zacznę od tego. Procesor trochę słaby, nie, w niektórych grach widać niestety, że ten procesor ogranicza wydajność całego zestawu. Przypomnę, i pięć, taktowanie dwa i pół tysiąca megaherców, cztery rdzenie, cztery wątki. Ale nie jest źle generalnie. Do takich typowych zastosowań nam całkowicie wystarczy, szczególnie że karta graficzna to G T X dziesięć pięćdziesiąt, a nie wyższy model, także tutaj jedno drugiego nie ogranicza. To zestawienie jest jak najbardziej ok. Duży plus za wagę komputera dwa i pół kilograma, jak na gamingowy notebook to jest niedużo. Możemy go wszędzie zabrać i nie urwie nam ramienia, bo przypomnę, że niektóre gamingowe potwory potrafią ważyć nawet powyżej sześciu kilogramów. Dosyć pojemna bateria powyżej czterech tysięcy miliamperogodzin, która wystarcza nam spokojnie na kilka godzin normalnej pracy, niestety na około godzinę grania ze, mm, z dodatkową kartą graficzną tą G T X dziesięć pięćdziesiąt. Nie grzeje się za bardzo, temperatura maksymalna czterdzieści parę stopni w okolicy środkowej, tutaj właśnie gdzie jest zamontowany pod spodem procesor, to miejsce się najbardziej nagrzewa i też nagrzewa się najbardziej od góry, nie od dołu. Natomiast nie jest to takie nagrzewanie, które by nam przeszkadzało w jakikolwiek sposób w użytkowaniu, po prostu mamy ciepło w prawą rękę, jeżeli byśmy ją trzymali w tym momencie na klawiaturze, aczkolwiek gramy lewą, a prawą trzymamy pewnie na myszce, bo ciężko grać na touchpadzie. Więc myślę, że tutaj jest ok. Głośność około czterdzieści dwa decybele przy pełnym obciążeniu procesora i karty graficznej w grze w Crysisie trójce. Z przodu tego tak bardzo nie słychać jak z boku i z tyłu, więc, e, będąc za notebookiem, więc siedząc przed nim, trzymając go nawet na kolanach czy na stoliku przed nami, nie będzie nam ta, ten szum wentylatorów, dwóch wentylatorów, które wyrzucają powietrze z wnętrza komputera przez te tylne otwory wentylacyjne, nie będzie nam całkowicie przeszkadzało. Minus za utrudniony dostęp do slotów pamięci, do dysku twardego, do akumulatora. Trzeba rozebrać cały dół, odkręcić kilkanaście śrubek, zdjąć całą dolną pokrywę, żeby się do tego dostać. Operacja wymiany pamięci, dołożenia pamięci bądź też wymiany dysku na pewno nie będzie operacją prostą i szybką. Także tutaj troszeczkę mm, myślę, że Acer powinien to zmienić i ułatwić użytkownikom życie. No ale w tym modelu już tak jest po prostu. Co do kątów widzenia, pozostawiają troszeczkę do życzenia. Ta matryca nie jest idealna pod tym względem. Musimy siedzieć w miarę prosto przed matrycą, żeby dobrze wszystko widzieć, co się dzieje na ekranie. Jeżeli się odchylimy, tak jak ja teraz siedzę, no już powiedzmy, że widzę niewiele z tej perspektywy. Także tutaj nie, je, nie ma szału. Natomiast co do samej matrycy, dosyć jasna, wystarczająca do pracy i też do gier. Żadnych zastrzeżeń więcej do niej absolutnie nie mam. Konstrukcja plastikowa, jak już mówiłem, dobrze palcująca się. Każdy odcisk doskonale widać na tym matowym plastiku. Przyciski, klawisze są matowe, pokrywa notebooka jest matowa, pokrywa matrycy szczotkowane aluminium, pseudoszczotkowane aluminium, bo to też jest plastik. Generalnie notebook warty przemyślenia w swojej cenie. Jest to jeden z tańszych gamingowych notebooków z nowymi kartami od zielonych. Szkoda, że z dosyć słabą podstawową kartą G T X dziesięć pięćdziesiąt, natomiast jak widzieliście, po zmniejszeniu ustawieniu detali do średnich wszystkie gry są grywalne w rozdzielczości Full H D, więc tutaj absolutnie żadnych zastrzeżeń nie mogę mieć. Poza tym, że procesor faktycznie potrafił się rozgrzać, aczkolwiek to nie zastrzeżenia, uwaga, rozgrzać do osiemdziesięciu stopni w Crysisie trójce. Ode mnie leci rekomendacja dla tego notebooka, jeżeli ktoś szuka notebooka w podróż, do pracy, do gier, do rozrywki, do wszystkiego, takiego wszystko w jednym. Myślę, że propozycja warta rozważenia. Ceny tych notebooków, ceny tych modeli znajdziecie pod filmem w opisie. Oczywiście one występują w różnych wariantach, zarówno różnią się procesorami, kartami graficznymi. Są też modele z dziesięć pięćdziesiąt Ti, są też modele pozbawione dysków S S D, które są tańsze, są też modele z procesorami i siedem, więc jest w czym wybierać i myślę, że większość z Was, szukając i będąc przygotowanym na zakup gamingowego notebooka, które nie są tanimi notebookami, będzie mogła wybrać coś dla siebie i odpowiednio dopasowany model dla siebie. Ode mnie to tyle. Dzięki serdeczne za oglądanie tego testu recenzji Acera Aspire'a V X piętnaście, czyli inaczej V pięć. Dzięki, do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, pozdrawiam Was, Video Blog Tech.